Tururu.
Moi mili Państwo, jedna paleta butów w folii już była sprzedana, ale klient zrezygnował jednak, także to jest ta, którą już Wam pokazywaliśmy w sumie na filmie, więc pokażemy Wam jeszcze raz.
Ale ty jesteś silny. Zobaczcie.
Palety butów w folii, czyli głównie buty używane, ale modele chyba najlepsze, jakie w ogóle istnieją, nie?
Tak.
Lowdanki, najeczki, Adidas Hamburg, takie samby, tylko że o, Air Maxy, New Balance pięćset trzydzieści.
Wow.
No i płacicie czterdzieści pięć złotych za, za sztukę brutto już, nie?
Za sztukę. Za parę, za parę, za parę.
Za, za parę, tak.
Sorki.
E, także kto odnajduje się w butach używanych, głównie używanych, bo też zdarzają się e, nowe, nie? E, ale jest ich mniej. O, zobaczcie, ten New Balancik, który kupę kasy kosztuje w naprawdę, w naprawdę mega fajnym stanie, nie?
osiemset pięćdziesiąt złotych kosztuje na pewno.
Takim w zasadzie bez żadnej ingerencji można to...
Wow, patrz. Zobaczcie, jakie to są Jordaniki, nie? Piękne.
No.
I wow, pumki. Zobacz. Wszystkie są popakowane tak jak w woreczkach, jak widzicie, no gdzieś tam teraz otwieramy, żeby wam pokazać, bo wiadomo, że jest ciężko bez folii wam pokazać.
Calviny, Jack Wolfskiny, Air Force'y, o, Moonbooty.
W sensie w folii. Tak. Fajne.
No naprawdę tu są modele, modele chyba najlepsze. A tak jak w A B C butach, modele tutaj są takie same, bardzo podobne, takie mega
Nawet lepsze mi się wydaje, bo tutaj głównie jest też yy, sport, tak.
sport. C M P. Tutaj kampusy.
O, ładne. Ale fajne. A tu? O, tu jakieś Hilfigerki są. Fajne buciki.
O, zobacz tego muszę.
Under Armoury.
Te z tysiaka kosztują pewnie.
Ale ładne.
Kennel and Schmenger.
O kurczę, no pokaż.
Znasz markę, nie?
Ja znam, no, ale nie wiem czy...
Ale ładne, nie?
Ładne są.
Stan idealny w sumie. No, bardzo ładny bucik.
Bardzo ładne, no. A tutaj jeszcze widzę jakieś... O, szoksy.
Trochę śmierdzą, ale... O, szoksy nawet znalazłeś.
No, ojej.
Uhuhu.
Zobaczcie, ładne szoksiki.
No, ładną macie paletkę, moi drodzy. Buciki w folii.
O, tu też Hilfigerki. Czekaj, aż buta straciłem.
Zobacz, kolejne lowdanki.
Także ogólnie jeżeli chodzi o te buty, to naprawdę są fajne modele. Jak widzicie, to nie są jakieś najtańsze. Cena jest najniższa w zasadzie, bo czterdzieści pięć złotych. Eee, I co? No i jeżeli e, faktycznie lubicie sobie mm, fajne pieniążki zrobić, tylko gdzieś tam delikatnie tej pracy trzeba włożyć w te buty, no to myślę, że, że najlepsza paleta, no bo też chodzi o, o Adidas Japan.
Marco Polo.
Zobaczcie, nawet z metkami tutaj jakaś jest.
O, i tutaj jest drugi.
Kolejne kampusy, nie?
Zobaczcie. Także tak.
A te są igiełki, te są nówki.
Także też się nowe zdarzają oczywiście. Eee, I co? No, no nic.
Weja.
Weja, tak. Weja.
Kampusy kolejne.
Kampusy.
Asicsy.
Śliczne są.
No. Tu jeszcze z dwie, trzy pary botków. Freebossy.
Tak, pokazujemy drugi karton?
Możemy. A możemy nawet pokazać, yy, myślę, może ten, no.
Ten zamknięty? No dobra. Tutaj mamy, zobaczcie, zamknięty. Nawet wam pokażę, że jest tutaj dziewicza taśma.
Tak.
Ta, no, no to otwieraj.
O, nie, papierosa. Ale byśmy musieli go zrzucić, nie? Ty nie chcesz go zrzucać?
No dobra, no to... No nie chciałem za bardzo, bo tutaj może być problematyczne.
No dobra.
Ale możemy poprosić Marcina, żeby może pomógł, co? I zrzucimy.
Nie, nie trzeba.
Marcin, dasz radę ten? Z Matim zrzucić? No nie, będzie łatwiej, wiesz, bo mi kamera, ty nie dosięgasz, bo masz metr pięćdziesiąt. Także wiesz. A Marcin nam szybciutko pomoże, bo Marcin jest taki kochany, pomocny.
Dobra. Dobra.
Oczywiście. W końcu jestem w pracy.
<laughs> Weja, tak.
Zobacz, Weja znowu.
Adidaski, zobaczcie, klapeczki, nówki. Zerknijcie nawet z metkami.
Bugatti.
Bugatti, klapeczki Lacosta. Naprawdę, czekaj.
Tu?
O, tutaj macie też, to są chyba Asicsy, z tego co widzę. Nie, Hilfigery, zobaczcie, bo jest znaczek Hilfigera.
Zobacz, nówki też mam. Ania Field.
Ania Field.
Chyba Ania Field.
Nie no, tak? Pokaż.
No mają takie, taką metkę charakterystyczną do albo Even Odów, albo Ani Field.
Macie też lowdanki. Kolejny tutaj jakiś znalazłem. Pepe Jeans.
Steve Maddeny. Zobacz.
Ale ładne. One też kilka stów kosztują.
pięć sześć stówek, no.
Tutaj nie wiem, co to są za buty. Ale nowe też. Wyglądają na nowe przynajmniej. Z metką. Wikingi. Myślę, że drogie.
Tamariski.
Tutaj jest też coś jest. Tu jest Hilfiger, zobaczcie. Tommy Jeans.
Pumy.
Pumki. Tutaj mamy na przykład... Ty, no nie wiem, co to jest za marka. To chyba podjeżdża pod Hilfigera, ale nie jestem pewny.
Lowdanki.
Ojej.
Vansy.
Dobra, lecimy dalej. Lowdanki, Vansy, także zobaczcie.
Tu masz Tommy, tu masz Najeczkę.
Tak, tu jest Tommy Hilfiger na pewno. Tutaj jest Najeczka.
O, Cortezy, Nike.
O, śliczne, no. Tutaj też jest jakaś Ania Field.
Zobacz, nówki. Nie, nie są nówki. Ale stan jak najbardziej okej, no.
Ale w bardzo dobrym stanem. Pumki.
Tutaj są, to jest Fribo chyba?
Free bossy może, no.
Tak, ale zobacz, z lampkami tutaj.
No.
Nie wiem, czy widzieliście, ale mignęło. Jak
Tu kolejna najeczka.
najeczka.
O, te dwieście siedemdziesiąt.
Kolejne najeczki. O, to są kolejne Cortezy, czy tutaj to już?
Nie, to ja wrzuciłem z powrotem.
Okej. Okay. I tutaj mamy też jakieś buciki. Ogólnie fajnie mi się... O, o kurczę, Boa, Boa robi chyba te do rowerów, nie? Czy są coś?
No tak to wygląda, no. Nie, to są Adidas Terrex, nie?
A, ale a Boa coś robiło do rowerów, mi się wydaje.
No możliwe, że, że też.
Tak mi się wydaje, aczkolwiek nie jestem pewny. Dobra, no i co? A, tu jeszcze Adidaski, na, najeczki.
O, Adidas, Lowdanki.
Yy, tutaj są jakieś też buciki. No i tutaj też, jak widzicie, no jest dużo, bardzo, bardzo dużo sportu, bardzo fajne modele.
No modele najlepsze, no.
Także naprawdę są to fajne buciki. E, ta paleta ma trzysta czterdzieści sztuk, e, czyli trzysta czterdzieści razy czterdzieści pięć złotych brutto i wychodzi wam cena palety. Także polecamy serdecznie.
Tak jest.
Mamy w cotydziennie, także na pewno e, myślę, że warto spróbować dla tych ludzi, którzy chcą.
Tak, nie jednorazowo, tylko już no cyklicznie przyjeżdżają, bo to są naprawdę fajne, fajne tematy, my to chcemy, także...
Tak. No i przede wszystkim
Także zabierajcie ostatnią, bo naprawdę tutaj można fajnie zarobić na tych bucikach, nie?
tak.
No, <clears throat> czekaj, sprawdzimy te.
Nic dodać, nic nie.
Zobacz, one są igiełki,
No.
nie? Sprawdzę sobie, ile kosztują takie.
O, Calvin Klein też był tutaj. O, teraz zerknąłem. Ile obstawiasz?
Nie wiem.
Chwila prawdy. Od stu.
sto pięćdziesiąt euro, nie?
No.
Czy sześć stów? sześć i pół.
Czyli koło sześciuset złotych, a wy płacicie czterdzieści pięć za niego też, nie?
Tak.
Także to jest ogólnie fajne.
Ale ładne są, no.
No, ładne są, uważam. Ja lubię niebieski, także.
Wiem.
Dobra, słuchajcie, reasumując, czterdzieści pięć złotych brutto sztuka, para, przepraszam, trzysta czterdzieści sztuk, no, w sensie par.
No i zapraszamy, bo jest jedna.
E, I zapraszamy serdecznie.